Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek z ciekawostek, z Władcy Pierścieni, moich opowiastek, które dla Was szykuję. Jest to już szósty odcinek i tym razem omówimy Khamula, czyli jedynego upiora pierścienia, którego znaliśmy z imienia. Jak sami dobrze wiem, jak sam powiedziałem, jest on jedynym upiorem pierścienia, którego znam imienia i też jest zaliczany do 9 z Nazguli. Jedynie ustępuje w randze czarnoksiężnikowi Sangmaru. Był również porucznikiem Dol Guldur od czasu 2091 roku trzeciej ery. Nazywany jest również Cieniem Wschodu, drugim wodzem lub Czarnym Easterlingiem. Za życia był królem Easterlingów podczas drugiej ery, no i był jednym z 9 ludzi, którym Sauron dał jedyny pierścień władzy. Podobnie jak inni, stał się potężnym czarownikiem, władcą lub też wojownikiem, aż w końcu zatracił się w ciemności i stał się upiorem, a jego wola została oddana Sauronowi. Do około 2251 roku był już jednym ze sług Saurona. Mówiono, że po król czarowniku Khamul był najbardziej gotowy do zauważenia obecności jednego pierścienia, ale jego moc była najbardziej dezorientowana i osłabiona przez światło dzienne, czyli był bardzo wyczulony na pierścień jak czarnoksiężnik Sangmaru, ale słabiej funkcjonował w świetle dziennym. Kiedy to Sauron w 2951 roku trzeciej ery powrócił do Mordoru i oświadczył się swoim wrogiem wszystkim wolnym ludom Śródziemia, Khamul i dwa inne upiory zostały wysłane do fortecy Dol Guldur, a dowództwa się objął Khamul. Jeśli chodzi o wojnę o pierścień, był jednym z upiorów, które weszły do Shire. Poprosił on Hamfas Gamgeego o Baggins informacje. Jednak był to dzień, kiedy Frodo opuścił Hobbiton, a kilka dni później już ścigał Khamul Hobbitów do promu Bucklebury w Shire. To kiedy był dowodzony przez czarnoksiężnika, który podążał za Gandalfem na swoim koniu, zaatakował go nocą na wichrowym czubie, jednak zostali odparci po brutalnej walce 4 października, a Frodo i Aragorn zobaczyli światło tej bitwy ze swojego obozu. Kiedy to czarnoksiężnik i Khamul obserwowali wichrowy czub, czekając na przybycie powiernika pierścienia przez dwa kolejne dni z innymi upiorami. Kiedy to został jeden pierścień zniszczony, Khamul wraz z innymi upiorami zginął, został zniszczony, przepadł.
Jeśli chodzi o wcześniejsze wersje Legendarium, Khamûl stacjonował w Dol Guldur od 6 marca. Kiedy Aragorn ujawnił się Sauronowi, 10 marca rozpoczął marsz na Królestwa Leśnych Elfów. 11 marca jego siły rozpoczęły atak na pobliskie Lorien. Jednak atak się nie powiódł, a większość jego sił, które mu pozostały, przeszła przez las i wkroczyła do Rohanu. 12 marca stoczyli wojnę z Entami na wschód od Fangornu i Isengardu i zostali rozbici. Lorien później ponownie został przez niego zaatakowane dwukrotnie 15 i 22 marca, ale ataki były nieudane. Siły Dol Guldur miały również udać się na północ, do Mrocznej Puszczy, tam walcząc z siłami królami Thranduila pod drzewami Mrocznej Puszczy, również zostały pokonane. Jeśli chodzi o filmową adaptację Petera Jacksona Władcy Pierścieni, Khamûl został krótko pokazany, właśnie gdy rozmawiał z farmerem Magotem i którego kieruje dalej do Hobbitonu. Później właśnie hobbici unikają właśnie go. Ale Frodo wyczuwa obecność i każe swoim przyjaciołom zejść z drogi, co właśnie pamiętacie dobrze było w filmie ta scena jak z horroru. Ukrywając się za drzewem, hobbici uciekli, a gdy Khamûl się zbliżył, wyczuwając ich zapach, Merry rzuca worek warzyw za konia jeźdźca. I to właśnie zaalarmowało Khamûla, powodując, że on nie wykrył hobbitów. Cóż, jest to, licząc Czarnoksiężnika, jedyny Nazgul, o którym mamy aż tyle informacji. Mam nadzieję, że się spodobał. W następnym jeszcze nie wybrałem tematu, ale prawdopodobnie będziemy mówić o Dorwinionie. A jeśli ten wam film się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.